tysiąc sto miejsc w przedszkolu, trzydzieści odmów.
Że po prostu mamy inne zupełnie informacje. Ja też mam w swoim zakładzie tak młodych ludzi i mam takie matki, które po prostu nie mogą wrócić do pracy, bo nie stać ich na niańkę.
To proszę je podać.
A nie ma miejsca w przedszkolach, no niestety.
Więc co zrobić? Publiczne, iść w publiczne przedszkola, czy otwierać prywatne? Co jest lepsze?
Ja myślę, że jest wolny rynek, mogą być to też prywatne.
Świetnie, cieszę się bardzo. Jest jeszcze jeden temat związany z edukacją. Nowosolanie narzekają, że właśnie poziom edukacji w szkołach jest coraz słabszy.
W których szkołach?
W szkołach podstawowych i w szkołach gimnazjalnych przede wszystkim.
Aha, a w średnich jest wszystko dobrze.
To doszłam, do, dotarłam tylko właśnie do rodziców, do danych, do ankiet rodziców, które y, mówią o tym, że właśnie w szkołach podstawowych i w gimnazjach Gazeta Lubuska jakiś czas temu to robiła.
Panie redaktor, jeśli chodzi o szkoły podstawowe i gimnazja, to y, jesteśmy w średniej wojewódzkiej.
Mhm.
Oczywiście najlepsze szkoły podstawowe i gimnazjalne są w Zielonej Górze, w Gorzowie, bardzo wysoko są Żary. I, i później, jeśli chodzi o szkoły średnie, to chyba rzeczywiście są najlepsze w województwie lubuskim.
Żary, tak.
Jeśli chodzi o edukację nowosolską, jesteśmy górny poziom stanów średnich.
Mhm.
Nie jest rewelacyjnie, nie jest tak dobrze, jakby się chciało i oczywiście trzeba robić wszystko, co w naszej mocy, żeby to poprawiać, ale też nie jest źle. Górny poziom stanów średnich.
Świetnie, dziękuję. A pani?
Ja może jeszcze dodam tutaj, że szkoda, że nie ma spójnego zarządzania właśnie oświatą i być może spowodowałoby to poprawę wyników, bo my mamy zdolną młodzież i myślę, że po prostu no, przydałoby się ta taka spójność i to zarządzanie właśnie, które by spowodowało tak poprawę.
Ale na czym ta spójność miała polegać?
Mhm.
To znaczy myślę, że w przypadku jak każdy dyrektor znaczy osobno zarządza swoją szkołą i być może jest najlepszy, ale miasto nie ma wizji tak jakby rozwoju, znaczy oświaty, to myślę, że po prostu stworzenie nawet wydziału przy mieście, znaczy edukacji, prawda, który by jakoś synchronizował po prostu wszystkie działania bardzo dobre szkół, prawda, ale by starał się je łączyć, przyniosłoby skutek oczekiwany.
Co ze starówką? Też tiry rozjeżdżają starówkę, mieszkańcy chcieliby obwodnicy, psują się nie tylko drogi, ale także pękają budynki. Czy mają Państwo pomysł, co z tym zrobić?
Kto pierwszy?
No, to mogę ja zacząć, nie?
To już może Pani nie.
Bo przed laty był taki projekt zamknięcia, prawda, no tak poszczególnych ulic, to zdaje się było Zjednoczenia, Plac Wolności, prawda, żeby wyprowadzić ruch
Mhm.
Plac Wyzwolenia.
Z miasta. I tak się nie wydarzyło. Ja myślę, że spróbować można do tego powrócić, bo ludzie oczekują, że rynek miasta nie będzie ulicą, tylko będzie rynkiem. To, co już mówiłam.
No to ja Państwu odpowiem tak. Po pierwsze, my realizujemy wieloletni program. Nie, że na zasadzie chcieństwa, że zamkniemy rynek albo zrobimy jakąś tam, powiedzmy, prowizoryczną obwodnicę. Proszę Państwa, inwestycji drogowych, które realizujemy w ostatnich latach, to jest, no nie wiem, to jest rewolucja tak naprawdę w Nowej Soli. Ilość inwestycji drogowych jest gigantyczna. W przyszłym roku razem ze starostwem zrobimy na dwanaście milionów, bo i, ale momencie, proszę mi pozwolić skończyć.
Fajnie, że pan to dodał, że tak razem ze starostwem.
Proszę mi pozwolić skończyć. Więc razem ze starostwem udało nam się wiele wspólnych inwestycji przeprowadzić, bo potrafiliśmy się dogadać. Ale chodzi mi o to, że w przyszłym roku, jeśli chodzi o schetynówki, i powiat, i, i, i miasto Nowa Sól dostaną po pięćdziesiąt procent dofinansowania, czyli samych tych inwestycji drogowych tylko w mieście będzie na około dwanaście milionów złotych. I budowana oczywiście obwodnica. Mi się marzy, jak każdemu innemu mieszkańcowi Nowej Soli, że kiedyś w przyszłości spróbować zamknąć Plac Wyzwolenia. Ale dzisiaj, szanowna pani, po pierwsze, Plac Wyzwolenia, czy ulica biegnąca przez Plac Wyzwolenia nie jest własnością miasta. To jest droga wojewódzka, więc mówienie dzisiaj o czymś, co nie jest naszą własnością, jest nieuprawnione. To jest pierwsza rzecz. My, proszę, proszę pozwolić mi skończyć.
No można się porozumieć. Mhm.
Dzisiaj eksperymentowanie, zamykanie Placu Wyzwolenia i doprowadzenie do paraliżu komunikacyjnego miasta jest co najmniej nieodpowiedzialnym krokiem, gdybyśmy spróbowali to zrobić. Wystarczy, że dzisiaj na światłach, przy dużym ruchu, kiedy jest sobota albo niedziela, jest duży ruch, wystarczy, że samochody troszkę zwalniają, robią się gigantyczne korki. Więc Plac Wyzwolenia oczywiście, my o tym myślimy od wielu lat i zapowiadaliśmy tylko, tylko że najpierw budowa obwodnicy, która w przyszłym roku rusza, mam nadzieję, w ramach pieniędzy z L R P O, wybudowanie obwodnicy, żeby skrócić, zbadanie, bada, przebadanie ruchu, wtedy profesjonalne i wtedy próba objechania Placu Wyzwolenia zarówno ulicą Muzealną, jak i ulicą poprzez Plac Floriana, ulicą Moniuszki. To jest próba. Dzisiaj, gdyby ktoś powiedział, że bez żadnych problemów jesteśmy w stanie za, za, zamknąć Plac Wyzwolenia, byłby co najmniej niepoważny. Od tego są specjaliści, fachowcy. Myślimy, chcemy zamknąć Plac Wyzwolenia, ale dopiero po wybudowaniu małej obwodnicy miasta, zbadaniu e, możliwości, zbadania, e, po zbadaniu ruchu i wtedy przymierzymy się do zamknięcia Placu Wyzwolenia, jeżeli ja będę prezydentem.
No mam nadzieję, że od przemyśleń tak do działania
Czas na powoli... Mhm.
Ale to są plany, to
przejdziemy.
Ale powoli nas,
są plany wieloletnie.
No, ale to te plany już były dawno.
kończy nam się czas. Zostały nam jeszcze dwie minutki. Czy chcą Państwo sobie coś powiedzieć?
Bardzo proszę.
No ja poczekam na pan.
Pana, pani na mnie poczeka. Wie pani, tak z wielką ciekawością przeczytałem hasło Platformy Obywatelskiej, mówi, że, które mówi z dala od, od polityki.
Więc panie prezydencie.
Mam dwa pytania do pani, tak? Platforma Obywatelska mówi z dala od polityki, a w dzisiejszej Gazecie Lubuskiej pani mówi, że nawet rura kanalizacyjna, która jest położona w drodze, jest polityczna. Więc jak to jest, prawda? To jest pierwsze pytanie. A drugie pytanie moje jest takie. Czy ma pani chociaż jeden Pani radna, jeden autorski projekt czy pomysł na Nową Sól?
Przypominam sobie.
Jeden. Bo mówienie o basenie, o hali, to my wszystko przeżyliśmy, my to robimy, to jest w planie wieloletnim. Pani radna, mamy zezwolenie na budowę, na przebudowę stadionu miejskiego. Jesteśmy w trakcie opracowywania, uzyskania zezwolenia na budowę basenu. To my wszystko robimy. Niech pani mi poda jeden autorski projekt i pomysł na Nową Sól. Dwa pytania. Proszę bardzo.
Dobrze, tak jedno to hasło tak partyjne, nie?
Zapraszam.
Dobrze, więc już się wypowiadam. Z dala od polityki to znaczy, że są to wybory samorządowe, że tu się bardziej głosuje na ludzi niż na partię.
Mhm. Mhm.
Takie jest hasło i no, <laughs> proszę pana, to jest też nasze hasło, więc...
To jest nasze hasło. Ale pani mówi, że rura kanalizacyjna jest polityczna.
A nie przypominam sobie tego. Ma pan jakiś dowód?
Tak?
Proszę pokazać.
Oczywiście, bardzo proszę, już pani pokazuję. Niech pani przeczyta na głos, co tu jest na czerwono.
Ale to nie ja pisałam.
Niech pani. No ale to nie pani pisała?
Nie, nie. A tu jest mój podpis gdzieś?
No to się... Proszę panią, ale to jest strona Platformy Obywatelskiej.
Tutaj? To ja, ale nie, to ja pisałam. To jest mój tekst.
Aha, czyli nie pani. Dobrze, okej.
To jest nasza wspólna strona, tak?
Strona Platformy Obywatelskiej, tak, pani Małgorzata Szablowska, wspólny tekst.
Ale ja się nie odżegnuję, nie odżegnuję się od P O.
Dobrze, dobrze, okej. To nie pani pisała, dobrze.
Absolutnie, proszę pana.
Pan prezydent zadał Pani pytania. Teraz może jest jakieś pytanie, które chciałaby Pani?
Nie, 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 ale nie, nie, jeszcze nie odpowiedziałam, nie, bo pan prezydent mnie tak zagaduje, że ja po prostu nie mam czasu odpowiedzieć na jego skomplikowane pytania.
Jeszcze od... Dobrze. Dobrze, proszę bardzo. Więc czas
Bardzo trudne
Sprawa
nam się kończy.
pytanie.
druga to jest taka, bo to pan wie, że no po prostu prezydentem się bywa, prawda?
Tak jest.
I pan przygotowuje po prostu teren, żeby no, nam się żyło lepiej.
Mhm.
Pan przygotowuje miasto, wykonuje jakąś pracę, ale myślę, że to dla przyszłych też pokoleń jest.
Niestety. I kończmy tymi
Dokładnie tak. sto procent się z panią
Bardzo
słowami, że to wszystko
zgadzam.
się cieszę, więc miasto jest po dwóch stronach rzeki.
jest dla przyszłych pokoleń. Ja cieszę się, że ta dyskusja jest
Bardzo mi miło, że na końcu się zgadzamy.
Nie zgadzamy się zupełnie.
taka merytoryczna, taka owocna i taka bardzo, bardzo ciekawa.
<laughs>
Moglibyśmy jeszcze tutaj dwie, trzy, cztery godziny siedzieć i tak samo ciekawie rozmawiać.
Szybko minął czas.
Szybko minął czas. Ja Państwu bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, dziękuję Państwu za przybycie do studia i życzę
Tak. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
powodzenia dwudziestego pierwszego listopada.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję jeszcze raz, dobranoc.
No, dziękuję bardzo, pozdrawiam.